Chociaż to dopiero początek rundy rewanżowej, to sprawa awansu do Superligi z pierwszego miejsca w grupie A mogła zostać już praktycznie przesądzona, bo KPR zajmujący pierwsze miejsce w tabeli zmierzył się z dwoma goniącymi go drużynami. Przed tygodniem lider przegrał w Gdańsku i rywale mieli nadzieję, że uda im się do zespołu z Legionowa odrobić straty. Trener Jarosław Cieślikowski przyjął porażkę z Wybrzeżem bez przesadnej nerwowości.
To był taki pierwszy sygnał dla nas, bo to była pierwsza porażka w tym sezonie, żeby po prostu nie wmówić sobie, że my żeśmy już awansowali, bo to jest najgorsze, co by się mogło stać. W każdym meczu trzeba wywalczyć zwycięstwo na parkiecie walką, koncentracją, dobrą grą. Samo nic nie przyjdzie.
Sobotni mecz z Pomezanią Malbork był dla KPR-u Legionowo prawdziwym testem. Porażka w tym spotkaniu mogła spowodować, że rywalizacja o pierwsze miejsce w grupie będzie się toczyć do końca rozgrywek. Zwycięstwo gospodarzy stawiało w bardzo komfortowej sytuacji właśnie legionowian. Już początek meczu pokazał, że KPR tym razem nie popełni błędów z Gdańska i będzie grał znacznie skuteczniej. W akcjach ofensywnych gospodarzy było widać szybkość i zdecydowanie. Ponieważ legionowska defensywa również spisywała się bardzo dobrze, to po 30 minutach na tablicy widniał wynik 15-9. Sześciobramkowa zaliczka nie zadowoliła lidera i po przerwie gospodarze nadal powiększali swoją przewagę. Kiedy zrobiło się 22-11, w szeregi KPR-u wkradło się rozluźnienie. Kilka niecelnych rzutów i prostych strat spowodowało, że Pomezania zdołała zmniejszyć straty do 5 bramek. Końcówka ponownie należała jednak do drużyny Jarosława Cieślikowskiego. Przewaga KPR-u Legionowo znów zaczęła rosnąć i mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy 32-23.
Prawie cały mecz pod kontrolą, ale w pewnym momencie z 11 bramek zeszliśmy do 5 i zaczęło się robić nerwowo.
Ja myślę, że nie nerwowo, to było już jakby przy tych 11 bramkach przewagi dla nas jakby bardzo często tak się zdarza w każdej drużynie, że schodzi poziom koncentracji, maleje i zbyt szybkie rzuty, każdy się wtedy chce wpisać na listę strzelców, chce zagrać coś niekonwencjonalnego, nieustawionego, burzy jakby zasady dyscypliny taktycznej i bardzo często drużyna przeciwnika wtedy odrabia te Straty, które ma. Było 11, skończyło się 9, więc myślę, że nie ma co już nawet komentować tego.
Trudno się z trenerem nie zgodzić, bo jednak dziewięciobramkowe zwycięstwo nad jednym z głównych kandydatów do awansu do Superligi należy uznać za bardzo dobry wynik. Klasę lidera docenił także trener Pomezanii Malbork.
W dniu dzisiejszym był to zespół sportowo lepszy. Co do tej sytuacji w drugiej połowie, kiedy zeszliśmy do 5 bramek, akurat w tym momencie nie został gwizdnięty dla nas rzut karny i jeszcze była druga sytuacja i w związku z tym no, skrzydła trochę opadły, próbowaliśmy gonić, no ale skończyło się tak, jak się skończyło.
KPR Legionowo ma 5 punktów przewagi nad Wybrzeżem Gdańsk oraz 7 nad Pomezanią, ale te dwie drużyny rozegrały o jeden mecz mniej, więc przewaga lidera nad tymi dwoma ekipami jest faktycznie mniejsza o 2 punkty. Wydaje się, że jest to jednak wystarczająca przewaga, aby dowieść ją do końca rozgrywek. Rywale też już raczej pogodzili się z tym, że do Superligi bezpośrednio awansuje KPR Legionowo.
Jeżeli nie zlekceważą wyjazdu do Elbląga za tydzień i zagrają też na odpowiednim poziomie w Olsztynie, to myślę, że Legionowo powinno awansować z pierwszego miejsca.
Czyli co, pozostałym drużynom zostaje walka o drugie miejsce?
Tak, na pewno tak. No, ja przed sezonem już stwierdziłem, że Legionowo będzie głównym kandydatem do awansu. Póki co to się sprawdza, no i zobaczymy, czy na koniec taki będzie tylko efekt, że Legionowo awansuje bezpośrednio z ligi.
Trzypunktowa zaliczka wydaje się bardzo wysoka, biorąc pod uwagę fakt, że lider ma za sobą mecze z najgroźniejszymi rywalami. Mimo to KPR nie może sobie pozwolić na potknięcia z teoretycznie słabszymi drużynami. W najbliższą sobotę 16 lutego o godzinie 16 Legionowianie zagrają na wyjeździe z drużyną Wójcik Meble Elbląg. Gospodarze zajmują szóste miejsce w tabeli. W pierwszej rundzie KPR pokonał na własnym boisku zespół z Elbląga 30-27, a więc nie był to mecz jednostronny i rewanż może okazać się bardzo trudny.